Dziś poprowadzę dla Was przegląd klocków z Carrefoura. Mamy tutaj minifigurki z LEGO Przygody dwa. Jedną właśnie wtedy sobie wzięłam, a recenzję tej figurki macie w karcie. Jeszcze z takich Duplo, Friends i innych zestawów wystawionych na pierwszą półkę pokazuję Wam wszystkie. Oto kilka zestawów z LEGO Przygody dwa, a tutaj dalej Duplo. Właśnie ten zestaw chciałam Wam pokazać. Jest to zestaw z Duplo LEGO Przygody dwa. Naprawdę coś fajnego. Teraz przechodzimy do Friendsów. Nowościami z Friendsów są te serduszka, a tutaj macie nowości z LEGO City. Ceny są tylko troszeczkę ponadkatalogowe, nie jest aż tak źle, jak ostatnim razem było w Smyku. Jeszcze raz pokazuję Wam sety z LEGO Przygody dwa oraz zestawiki z Ninjago. Mamy tutaj wszystkie rodzaje spinnerów oraz mniejsze sety z Legacy. Z mniejszych setów mamy motor i skuter Zane'a oraz Złotego Smoka. Złoty Smok dosyć fajnie się prezentuje, a podsumowując, w Carrefourze mamy już nowości, a niektóre sety są nawet w cenach katalogowych.